Widziałeś pewnie te pomarańczowe okulary, które podobno blokują niebieskie światło i poprawiają sen. Biohakerzy na całym świecie je kochają. PS, sam często ich używam. A internet mówi, że to jest game changer. Tylko pytanie, czy to faktycznie działa. Naukowo wygląda to tak. Światło niebieskie, zwłaszcza wieczorem, blokuje produkcję melatoniny, hormonu snu. Badania przeprowadzone przez NoBlue w polskich laboratoriach świadczą, że używanie okularów filtrujących niebieskie światło na 2-3 godziny przed snem poprawiają jakość snu. W jednym z eksperymentów u osób, które używały tych okularów wieczorem, poziom melatoniny wzrósł o 58% w relacji do grupy kontrolnej, która nie używała okularów. Ale uwaga, są też okulary na dzień z delikatnym filtrem, który nie zmienia barwy światła, a jednocześnie chroni wzrok przed tym promieniowaniem z ekranu. Ta opcja jest dla osób, które pracują dużo przed komputerem i po prostu wieczorem chcą lepiej zasnąć. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tych okularów, wpisz w komentarzu słowo okulary, a podeślę Ci więcej informacji na ten temat.